Cześć! Dzisiaj testy mojego nowego smartwatcha. Tak naprawdę żartuję. Będę przedstawiał Wam zegar czasu astronomicznego firmy Finder. Co to jest i co to potrafi, zaraz Wam opowiem. Oczywiście ktoś może powiedzieć zaraz: halo, halo, przekaźnik z zegarkiem, takie coś kupię w Lidlu za trzydzieści złotych. Ale jest to porównanie jak kupienie osiemnastoletniego Opla i nowego B M W z salonu. osiemnastoletni Opel bije tutaj do swojego auta, a to jest bardziej bliżej tego B M W z salonu. Mamy tutaj do czynienia z naprawdę profesjonalnym sprzętem. Zegar czasu astronomicznego, to znaczy to, że sterujemy z uwzględnieniem naszej lokalizacji. Głównie przydaje się to nam do sterowania czasem, włączania, wyłączania świateł, rolet i wszystkiego, co związane z zachodem i wschodem słońca. Producenta tego zegara, firmy Finder, zobaczyłem na Automaticonie ostatnio. Jeśli chcecie zobaczyć relację z targów, link poniżej filmiku. Firma była mi dość znana już, ponieważ wcześniej pracowałem przy automatyce zabezpieczeniowej w stacjach wysokiego napięcia i tam korzystałem z przekaźników firmy Finder właśnie. No i z tym często jest kojarzona firma z automatyką przemysłową, z przekaźnikami, mniej właśnie z automatyką domową i automatyką powiedzmy mniejszych przestrzeni sklepowych, automatyką do jakichś parków, ogrodów i tak dalej. I tutaj właśnie zaczynają się pojawiać nowe produkty firmy Finder, takie jak ten zegar. Po odpakowaniu prócz naszego zegara znajdziemy opis urządzenia oraz krótką instrukcję. Wszystko znajduje się także w języku polskim. Mamy tutaj krótki opis konfiguracji oraz kilku przykładowych programów. Tak jak mówiłem, to, że to jest smartwatch, to był żart, więc nie nosimy takiego zegara na ręce. Jest on przystosowany do zamontowania na szynie D I N. I tak, mamy tutaj wejścia do zasilania od stu do dwustu trzydziestu A C D C. Jest też, z tego co widziałem na stronie, wersja na dwanaście dwadzieścia cztery zasilania A C D C. Mamy tutaj wejście na baterię. Zobaczmy, jak to się otwiera. No, jest w miarę proste. W środku C R dwadzieścia trzydzieści dwa. Łatwa wymiana. Z powrotem wkładamy.
Jak widać, przez to nasz zegar już działa. Możemy go spokojnie na, na przykład sobie zaprogramować bez korzystania z zasilania dwieście trzydzieści. Cały czas jest ta godzina podtrzymywana, więc po utracie zasilania nic nam się nie zresetuje, nic się nie stanie. No i tak, mamy tutaj oczywiście wyświetlacz, mamy joystick, którym możemy sterować góra, dół, prawo, lewo oraz na środku mamy przycisk. Mamy tutaj miejsce, gdzie zbliżamy N F C poprzez telefon. No i mamy nasze styki przekaźnika. Mamy jeden styk wejściowy, no i mamy czynny i bierny styk. Jest także wersja na dwa takie styki, że mamy tutaj jeden, tu mamy drugi zestaw takich trzech wejść i one są osobno wtedy programowalne. Styki są przystosowane do prądu szesnaście amperów, więc jest to dość sporo. No a że mamy tutaj do czynienia z taką firmą jak Finder, czyli no, firmą, która się zna na przekaźnikach, mamy zapewnione to, że faktycznie możemy tam puścić te szesnaście amperów. Nie jest to taka chińska zabawka, gdzie boimy się nawet puścić połowę prądu znamionowego. Do testów nie będę tutaj urządzenia wpinał w rozdzielkę. Byłoby fajnie widać, jeśli mamy pokrywę, tylko ten ekranik i joysticzek. Będę korzystał tutaj na biurkowo z podłączenia do dwieście trzydzieści. Mam tutaj kostkę, gdzie rozdzielę sobie fazę i N, żebyśmy mogli podłączyć jeszcze żarówkę e, przez te styki. Będę potem też używał telefonu z Androidem oraz z N F C. Jeśli nie wiecie, czy macie N F C, no to warto sprawdzić, czy w waszym modelu jest to dostępne. Teraz szybko podłączę schemat, sprawdzę połączenia, w razie czego jest w instrukcji schemat, więc sprawa jest prosta. Pamiętajcie, żeby uważać z dwieście trzydzieści. Jak widać, ja już mam zegar skonfigurowany, jest u mnie osiemnasta dwanaście, to fakt, jest niedziela, tutaj mamy siedem dni tygodnia. No i stan przekaźnika jest off, no jak widać, żarówka nam się nie świeci. Mamy dwie opcje, jeśli chodzi o konfigurowanie takiego zegara, ponieważ taki zegar będzie potrzebował przybliżonej naszej lokacji, ponieważ jak wiemy, na przykład wschód słońca inaczej będzie wyglądał w Lublinie, a inaczej u mnie we Wrocławiu. Więc ustawiamy albo podając szerokość i wysokość geograficzną, lub y, możemy podać y, nasz początek kodu pocztowego, czyli dla Wrocławia na przykład pięćdziesiąt wystarczy.
I mamy już te przybliżone wartości świtu i zmierzchu, które wiadomo z dnia na dzień się zmieniają. No i to jest ta najważniejsza funkcja właściwie zegara astronomicznego. Mamy tutaj pięć różnych rodzajów programów. Mamy on, off, astro on, astro off oraz puls. Już wyjaśniam, o co chodzi z tymi programami. No on i off, no to są najprostsze takie programy, gdzie o danej godzinie włączamy nasz e, przekaźnik, zamykamy go, lub off o danej godzinie w dane dni możemy sobie wybrać, e, otwieramy przekaźnik. Mamy funkcję Astro On, która jest związana z czasem zmierzchu, czyli na przykład e, o zmierzchu chcemy sobie zamknąć przekaźnik. Możemy to przesunąć o maks dziewięćdziesiąt minut, czyli na przykład półtorej godziny po zmierzchu, czy półtorej godziny przed zmierzchem. Mamy także funkcję Astro Off, związaną ze świtem na przykład tutaj i a, o świcie na przykład chcemy wyłączyć nasz przekaźnik, który się załączył e, o mm, zmierzchu. I też mamy tutaj przy takim wyłączaniu przy świcie możliwość przesunięcia o e, półtorej godziny maksymalnie. Program Puls pozwala nam na wysłanie mm, impulsu o danej godzinie. Będzie to krótkie zamknięcie się przekaźnika. E, najkrócej jest to sekunda, najdłużej na pięćdziesiąt dziewięć minut możemy to ustawić. Takie programy tworzy się naprawdę prosto. Ustawiamy tutaj, o, kliknięciem wchodzimy w nowe programy. Teraz mam e, mój program, który już ustawiłem. Teraz nowy program tutaj mam. Klikam jakby mm, środkowym e, przyciskiem jako potwierdzenie. Chciałbym zrobić sobie Astro Off, czyli mm, wyłączenie przekaźnika. Będzie teraz o szóstej dwadzieścia cztery. Mogę to jeszcze przesunąć. szósta dwadzieścia cztery, no dlatego, bo e, o takiej godzinie będzie świt. Tutaj sobie e, ustawiam dni tygodnia. Na przykład wyłączam poniedziałek, wyłączam wtorek, zostawiam środę, czwartek, piątek, sobotę i niedzielę zostawiam. E, takie potwierdzanie robimy używając joysticka w górę lub w dół. Zatwierdzam i już program jest e, wstukany. No więc jak widać, tworzenie takich programów z joystickiem jest naprawdę proste i trwa to chwilę. Mam tutaj jeden przykładowy taki program. Sprawdzałem w piątek, czy faktycznie o zmierzchu mój przekaźnik się załączy. Jak widać, wszystko działa. Tak jak mówiłem, pokażę także aplikację, którą możecie sobie ściągnąć na Google Sklepie. Taka ikonka jest, jest tam kilka aplikacji od Findera, więc najlepiej po ikonce.
Wygląda to mniej więcej tak. Możemy tutaj sobie skonfigurować urządzenie. Nasz jest dwanaście A jeden. Mamy tam oczywiście także dostępne instrukcje do tego urządzenia. Wszystko to, co tutaj jest wydrukowane, znajdziemy także w tej aplikacji. No i możemy tak, odczytać konfigurację lub utworzyć jakiś nowy program. Czyli na przykład weźmy sobie Astro. Włączmy, żeby było we wtorek i w czwartek włączany o zachodzie. Dodajmy jeszcze wyłączenie w środę i w piątek. O, ok, jest o wschodzie słońca. Wyślij konfigurację. Pojawia nam się takie mm, polecenie, aby zbliżyć telefon N F C. O, jest. Wyślij konfigurację. Przesyłanych danych zakończone. Ok, no i tak możemy właśnie w łatwy sposób przesyłać programy do naszego e, urządzenia poprzez aplikację. Jest tutaj kilka też e, ciekawych jeszcze opcji, oprócz tych wszystkich właśnie mm, programów, o których mówiłem. Możemy mm, dodać przerwę wakacyjną, tak, e, możemy także dodawać ją e, manualnie przy e, konfiguracji zegara, tej początkowej. Tutaj możemy sobie załączyć i na przykład od czerwca bierzemy sobie dwunastego czerwca do siedemnastego czerwca. Chciałbym mieć wtedy wolne i aby urządzenie wtedy nie działało, czyli programy nie będą włączały, wyłączały przekaźnika. Przesyłanie danych zakończone. No tak, mamy tutaj także możliwość synchronizacji zegara z naszym zegarem na telefonie. No i tutaj e, także mm, wpisanie na przykład kodu pocztowego, czyli e, tej synchronizacji e, czasu astronomicznego po lokalizacji. No jest to naprawdę proste i wygodne z tą aplikacją. Praca a, znacznie się skraca przy tym. Pomówmy sobie także o zastosowaniach takiego zegara astronomicznego, no bo faktycznie ma to jakieś ciekawe opcje, wyjątkowe, ale gdzie to zastosujemy? No na przykład przy oświetleniu, czy to ogródka, czy jakiejś innej przestrzeni w domu, w sklepie, gdzie chcemy być połączeni z tym, kiedy jest zmierzch, kiedy jest świt. Nie chcemy się bawić w funkcję łączenia zegara, pomiaru natężenia światła na zewnątrz, tylko w prosty sposób być zsynchronizowanym z zmierzchem i świtem. No i nie przestawiać tego zegara co chwilę, no bo wiadomo, nasza Ziemia jest okrągła, no i ten zmierzch i świt codziennie zmieniają swoje godziny już. Dobrym przykładem mogą być także żaluzje, kiedy chcemy sobie faktycznie otwierać żaluzje zawsze o świcie i każdego dnia e, będzie to inna godzina. E, lub na przykład podlewanie kwiatów, kiedy chcemy podlewać kwiaty po zmierzchu, a no wiadomo, mm, to za każdym razem będzie co innego. O na przykład e, okaże się, że nadchodzi lato, słońce zaczyna e, trochę dłużej świecić, podlaliśmy rośliny za szybko, no i niestety słońce nam je spaliło. No nic fajnego. Mnie bardzo przypadła do gustu opcja programowania tego zegara przez N F C i tego, że aplikacja wygląda no niemalże jak budzik, który ustawiam codziennie przed spaniem. Ponieważ nie wstaję codziennie o takiej samej godzinie, często zdarza mi się mm, coś zmieniać, więc e, ustawiam budzik codziennie wieczorem i e, jeśli chciałbym to wprowadzić do swojej automatyki domowej, no to powiedzmy mm, ustawiam ten budzik, taki zegarek mam gdzieś e, powiedzmy za szafką e, czy za łóżkiem, gdzieś blisko łóżka, gdzie sięgnę ręką, ustawiam budzik, zbliżam do takiego zegara i on już e, będzie wiedział, o której włączyć mój ekspres do kawy. Jak widać, mamy naprawdę mnogość takich małych bajerów, jak podświetlenie ekranu, mm, przerwy wakacyjne, konfiguracja łatwa przez telefon, więc y, urządzenie nie dość, że jest y, faktycznie zegarem czasu astronomicznego z wieloma funkcjami i dobrym przekaźnikiem, to także zyskuje dużo przez y, no, taki interfejs dla użytkownika i uproszczoną pracę, bo nie trzeba być profesjonalistą, żeby w chwilę to skonfigurować i poustawiać to, czego potrzebujemy właśnie. To tyle w tym odcinku. Zapraszam do linków poniżej, subskrypcji kanału, lajków, no i do następnego. Hej!